Zobaczcie, niunieczki, zobaczcie. Zobaczcie, co się dzieje. Koteczek jeden zaczyna wcinać sam. Cudowna wiadomość. Teraz przyniosę drugi talerzyk, żeby jadły też inne koteczki. A kto tam to kokunio? Co ty się tutaj zaplątałeś? Chodź na tu. Chodź na tu. Zobacz, tylko przyniosę zaraz drugi talerzyk. Będą kotki jadły na pewno, tak. Super. Zobaczcie, wchodzę tu do pokoju, a mamusia karmi dzieciaczki. Jak cudownie, nie będę im przeszkadzać. Pójdę po talerzyk. Pójdę po talerzyk na dół. No zobaczcie. Mamusia je z tego talerzyka, który ja przyniosłam. A maluszki jedzą tam pięknie. Cudownie. No a tamte się bawią pięknie. Boże, teraz będę przerażona, żeby ta infekcja, co mam w drugim pokoju, tu nie przeniosła. Szanse, że się nie przeniesie, są bardzo małe. Nie wiem, co robić, szczerze mówiąc. Nie wiem, co robić. No nic, będę z lekarzem rozmawiać. Jakaś taka, wiecie, no, trzydniówka. To, co miała Aria, czyli gorączka, ogólne takie rozbicie, taka grypka kocia. Tutaj jest wszystko cudownie. Tu jest wszystko wspaniale, jedzą sobie bączki. Nie wiem, tu będzie ciężko, żeby one jadły, bo mamusia im tu wszystko wyje. Ale to zawsze jest tak samo, jakoś sobie dają radę. Cieszę się, że zaczynają jeść. Czas najwyższy, pewnie mają już miesiąc. Tak trzeba liczyć. Może troszkę więcej. Zobacz, Niuńku, tu jest jedzonko. Tak. Zobacz, kochanie. Zobacz, tak, maleństwo. No tak, śliczności. <laughs> Kto tam tak piska? Kto? Oj, oj, oj. Kto tam tak piskulka? Kto? Pewnie siuśku się chce, co? I tam w pudełeczku robimy? Może nie. Nie, wcale nieprawda. Wcale nie. To, to nasz Jaworek tam. No zobacz, kochanie, a popatrz, mamuńka je. A może też byś pojadł tu? No zobacz. No, nie.
Już cię biorę, już kochany, poczekaj. Sobie ci do kuwetki wsadzimy, gdzie ty jesteś. O, tu kotek jest, co ty tam znalazłeś? Co ty tam, Jaworeczku, znalazłeś? O, nie bój się, słoneczku, oj, oj, oj. Hmm. Nie bój się, kochanie, może chcesz do kuwetki? Daj sobie do kuwetki, no proszę. Niuniek do kuwetki. Tu niuniek, tam niuniek. Wszędzie niuńki. Wszędzie niuńki. A ty, kochanie, czemu tu chodzisz zamiast wcinać? Spróbuj troszkę. No i popróbuję. Wszystko dobrze. Na razie wszystko dobrze, cieszmy się tym po prostu. Jaworek zrobił ślicznie siuśku do kuwetki. Tutaj maleństwo jeszcze sobie wcina. Tu się bawią bączeczki kochane. Boże, żeby one nie zachorowały. Ja się wykończę nerwowo. Hej, hej kochanie. No ty cio, Jaworeczku, zrobiłeś siuśku, nie będę ci świecić, nie. Tak, mamusię zaczepiamy. Pięknie. Mamuńka pojadła. Bączki takie fajne, tak rozrabiają. No cóż, tak nam się to wszystko poprzedłuża. Ale trudno, nieważne, damy radę. Damy radę, musimy. Musimy, chcemy i po prostu damy. <laughs> Wcinają sobie, wcinają, tak? Miłego dzionka, słoneczko, kochanie, ciebie miłego, tak, ptaszku. Tak, śpiewaczku mój. Śpiewaczko właściwie. Mam tu kiciulkę na kolankach. Mam kiciulkę na kolankach. Kochaną, zobaczcie, jakie postępy robi nasza niuńka, nasza Hancia. Jakie śliczne, jakie piękne postępy robi. Moje piękności, moje śliczności. <laughs> Kochana kiciunia, kochana. Będzie wielką przyjaciółką czyjąś, tak? No to pięknie. Pięknie. Taki dzisiaj będzie krótki filmik, ale zobaczcie, pozytywny. Malutka pojadła i z cycuszka, i potem jeszcze dojadła puszeczkę. Już się nie, nie kuleje. Malutki się tam bawi. Cioteczka sobie leży śliczna, piękna taka już po prostu jak z obrazka. Także wszystko jest pozytywnie. Ja sobie niunieczkę Także ja na razie nie lecę do weta, w sensie, bo oczywiście pójdę dzisiaj, tylko nie na gwałturety. Umówię się na spokojnie. Skonsultuję tą sytuację, ale być może było, minęło. Być może było, minęło, tak? Super, kituńka, jaka grzeczna, jaka kochana, już w ogóle nie trzymam. Sama leży. Zobaczcie, że nie kłamie. Ona będzie pieszczochem. Ona będzie kochana. To jest dobry kotek. Ja to czuję sercem, słuchajcie. <laughs> Maluszki się bawią. Także z takim zaraz włączę live'a w takim razie, bo wyłączyłam go, gdyż wiecie, u mnie jest taka zasada, że ja się lubię dzielić szczęściem i dobrem, a jak się dzieje coś niedobrego, to, to muszę do swojej jaskini. Ona chce iść na górę. Dobra, Niunieczku, o, popatrzcie teraz, ja nie mogę się pozbyć kota z kolan. Nie mogę się kotka pozbyć, tak. O, jaki śliczny kot. No piękny, tak, poszła ślicznie. Dobra, to jeszcze tylko cioteczkę tutaj pogłaszczemy, żebyście... No cioteczko, nie będę ci kro- robić ołóżków. Nie będę, kochanie. Nie będę ci kropić, nie, malutka. Och, jak ty mi utrudniasz życie, że ja muszę tak się męczyć, tak? O, jakie mruczanto. Jaki kochany kotek. Ojej, ojejku. No jaki piękny. Myślę, że wszystkim ciotkom będzie milej dzisiaj po tym mruczandzie. Kochana kiciuńka. Super.